Siemka. Część z Was pewnie kojarzy łańcuszkowy system zawieszania teł. Pojawił się u mnie na kanale sam montaż tych haków oraz samych teł. Dzisiaj postaram się zrobić taki uchwyt, który byłby swoistego rodzaju obciążeniem do teł fotograficznych, po to, żeby właśnie to nie wyglądało w ten sposób, jak wygląda aktualnie. Zrobię to z metalu, pomaluję to proszkowo i postaram się tam wkleić magnesy neodymowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na warsztacie miałem taki kawał płaskownika. On jest 30 mm szeroki na 4 mm gruby. Będę odcinał takie odcinki po 12,5 cm, żeby na spokojnie móc robić jakieś takie małe zakładki. Co dalej? Jeśli chodzi o sam materiał, będę w nim wiercił otwory o średnicy 10 mm, bo takie właśnie mam magnesy neodymowe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam ucięte 4 elementy. Teraz będę ucinał dodatkowo takie centymetrowe stopery, po to, żeby można było przytknąć jeden materiał do drugiego i klapnąć magnesami neodymowymi. Taki mały stoper tutaj będzie na samym końcu. Tak jak mówię, żeby przysunąć delikatnie materiał, dosunąć go i klap. I pomiędzy nimi będzie znajdowało się tło fotograficzne. Tak wygląda ucięty stoper. Tak będzie mniej więcej to wyglądało. To całość zostanie tutaj cyknięta od samego czoła. Tu nie zwracajcie uwagi na te szczeliny, bo jeszcze materiał nie jest zgratowany. Jak widać zresztą. Są od rzas od piły. Są takie właśnie nierówne, poszarpane krawędzie. Za chwilę będę to szlifował, ale generalnie zasada jest taka, że przychodzi jedna płytka z magnesami, pyk, zaklikuje to wszystko między jedną powierzchnią a drugą i powinno się to trzymać. Jak będzie? Zobaczymy. Tak to wygląda chwilę po spawaniu. Tu nie potrzeba jakiejś wielkiej precyzji w kładzeniu spoin. Z tego strzelać nikt nie będzie. A tutaj jest po wyczyszczeniu szczotką drucianą. Za chwilkę będę wszystko szlifował i nawiercał. Elementy całkowicie przeszlifowałem z jednej, jak i z drugiej strony. Za chwilę będą nawiercane, a później trafią do lakierni proszkowej. Otwory będą rzecz jasna na samym środku i 3 cm od krawędzi zarówno z jednej, jak i z drugiej. Jako że szerokość tego profilu, tego płaskownika jest 30, połowa będzie 15, zaznaczam sobie 15 mm na suwmiarce i przejeżdżam po krawędzi, żeby wytrasować środek.
I później zwykłą miarą 3 cm z każdej strony. Tu mamy jeden otwór i tu mamy drugi otwór. Wystarczy spunktować i nawiercić. Teraz te wszystkie elementy odtłuszczę benzyną ekstrakcyjną, a później pomaluję je proszkowo. No tak wyglądają elementy po malowaniu proszkowym. Trochę jest takich baboli. Wydaje mi się, że to po prostu jest od nieprawidłowego albo nanoszenia, albo mam jakiś nieczysty proszek. Jeszcze tego nie rozgryzłem. No i tu jest drugi element. Troszeczkę mogłem zgratować, żeby ładniej to wyglądało, ale muszę zobaczyć najpierw, czy przy wciskaniu magnesu neodymowego odpryśnie ta powłoka. Nie powinna, co prawda, no ale zobaczymy. No a tak wyglądają same magnesy. Jakby ktoś się zastanawiał, jak można to tam upchnąć, to ja zazwyczaj robię w ten sposób, że biorę jeden kawałek drewienka, biorę ten cały element, wsuwam tutaj pomiędzy jedno a drugie, zaciskam sobie imadełkiem. Jeżeli ktoś nie ma imadła, no to wiadomo, że będzie kłopot. Ups. I są już ładnie wciśnięte. Tak wygląda właśnie tło, które bardzo długo było zwinięte na rolce. Ono się zawija w naszą stronę tutaj. Generalnie na samych końcach tutaj i tutaj będziemy mocować właśnie te obciążenia. Zobaczycie, jaki jest efekt. A tak wygląda obciążone tło fotograficzne właśnie tymi dwoma obciążeniami. Według mnie jest całkiem, całkiem, niemniej jednak na środku też by się przydało jakieś właśnie takie nawet dłuższe tutaj obciążenie. I jeszcze jedna kwestia, mianowicie pomalowałem te obciążenia farbą proszkową, która jest w połysku i w momencie jak zsuwam gwałtownie ten cały mechanizm, to same te dwa uchwyty potrafią się, znaczy potrafią, no w momencie jak będziemy po prostu mocno manipulować właśnie tym systemem, góra, dół, góra, dół, to może dojść po prostu do ześlizgnięcia się tych obciążeń, no i po prostu one spadną. Zaraz pokażę Wam to z bliska mniej więcej. Tak to wygląda z bliska. Jak będziecie mogli właśnie za chwilę zobaczyć, mocowanie tego całego systemu jest bardzo proste. Do stopera przystawia się tło fotograficzne.
Magnesami się tylko to klika, zasuwa się to wszystko ładnie, pięknie. Można to sobie tam wyrównać. Wiadomo, że jak nagrywam, to nie będzie zawsze idealnie, bo statyw jest przede mną, ale wiecie, o co chodzi. Bądź co bądź, manipulując góra-dół tymi łańcuszkami, może po prostu z czasem dojść do hop, hop, cały czas będzie tak delikatnie, delikatnie się obsuwać, tak jak tu widzicie, delikatnie w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, aż koniec końców może dojść po prostu do sunięcia. Być może jeśli zmatowiłbym tę powierzchnię, byłoby lepiej, bądź mógłbym zastosować wtedy ewentualnie matową farbę proszkową. Może efekt byłby wtedy zniwelowany. Aktualizacja po 4 godzinach wiszenia. Jak widzicie, ten element obsunął się. Grawitacja zrobiła swoje. I teraz wnioski są dwa. Albo są za słabe magnesy, albo jest po prostu za ciężki płaskownik. Z tego tytułu projekt uważam za średnio udany, ale w momencie jak poszerzę otwory i damy po prostu większe magnesy, wówczas istnieje duże prawdopodobieństwo, że projekt zyska na wadze, na ocenie, jak zwał, tak zwał. No, to chyba na tyle. Do zobaczenia.